Cześć, dzisiaj chciałabym Wam troszkę opowiedzieć o dysplazji. Jak to się u nas zaczęło? U nas dysplazja objawiła się w wieku pięciu miesięcy, kiedy demon zaczął nam lekko kuleć. Od razu pojechaliśmy do weterynarza w ten sam dzień. Dostaliśmy tutaj skierowanie na R T G, to R T G wykonaliśmy i od razu nam zdiagnozowano, że to jest dysplazja. Chociaż dzisiaj z perspektywy czasu, doświadczenia innych wybitnych specjalistów wiem, że mówienie o dysplazji w wieku pięciu <laughs> miesięcy jest co najmniej mocno tutaj dyskusyjne, ponieważ to jest wiek, w którym możecie bardzo dużo zrobić, żeby ten pies żył bez bólu, bez zwyrodnień, bez innych niedogodności. Że nie wierzcie w tego typu rzeczy. Tak samo jest w wieku siedmiu miesięcy. Czym szybciej, tym lepiej. U nas zaproponowano dwie metody, pektinektomię i amputację główki kości udowej. Ja zgodziłam się na pektinektomię, ponieważ skonsultowałam to z dziesięcioma weterynarzami, ortopedami, naprawdę świetnymi specjalistami, przynajmniej taką mieli opinię. Każdy potwierdził, że trzeba zrobić ten zabieg. Zrobiliśmy. Po zabiegu pies zaczął bardziej kuleć, odciążać łapę i pojawiły się zaniki mięśniowe. Ja, zaniepokojona tym stanem, zaczęłam wypytywać lekarzy, kiedy powinnam e, zaobserwować poprawę u demona. Wszyscy zgodnie twierdzili, że a no to jak była dwa tygodnie temu operacja, to tak po miesiącu, po miesiącu było gorzej. Pytałam, no ale tutaj nie wygląda tak, jak powinno. A no to poczekajmy jeszcze, to jest młody pies, jeszcze tam się ma wszystko szansę zrobić. Nie wierzcie w takie <laughs> rzeczy, bo dysplazja sama się nie wyleczy. Jeżeli ktoś Wam tak mówi, to po prostu szukajcie innego specjalisty, naprawdę. Bo szkoda psa. E, powiem tak, e, teraz u Demona ja zaangażowałam później oczywiście po całej tej sytuacji, zaangażowałam Wrocław, e, Poznań, Warszawę, e, Czechy. Po prostu pytałam się, nawet e, Skarżysko-Kamienne, pytałam się każdego, co można zrobić z demonem. I w końcu pokierowano nas do takiej specjalistki Warszawy, pani Beaty Degórskiej, i tam e, teraz będziemy operować demona. Ona nam e, poleciła dwie metody, albo endoprotezę, albo amputację główki kości udowej. I o ile demon jest bardzo trudnym pacjentem w endoprotezie, bo my początkowo chcieliśmy zrobić endoprotezę, ale szanse powodzenia u demona są takie. Niestety jest bardzo duże ryzyko wywichnięcia tego stawu do obecnej pozycji, czyli po prostu wszystkie mięśnie z góry, z dołu będą ściągały tą łapę do tego samego ułożenia, jakie ma w tej chwili wadliwe.
No i jedziemy teraz niedługo. Zobaczymy, jak tutaj się e, nam uda. Jestem, nie ukrywam, i pełna nadziei, ale też pełna obaw odnośnie, bo to wiadomo, zawsze jest operacja. Na pewno będę Was informowała, jak tutaj Demon sobie radzi. Na pewno też zrobimy całą masę filmików w takich odstępach czasowych po, po tym zabiegu, żebyście mogli zobaczyć, jak pies dochodzi do siebie, jak to wygląda, jak się porusza, czy jest lepiej, gorzej. Zachęcam też Was do komentowania. I jeszcze tak na koniec chciałabym Wam polecić grupę. Jeżeli borykacie się z dysplazją, z podobnymi problemami jak my teraz, to polecam Wam serdecznie taką grupę na Facebooku Choroby ortopedyczne psów i kotów, w której jeżeli powiecie, w jakim mieście mieszkacie lub w jakiej okolicy, to oni e, polecą Wam e, naprawdę świetnych lekarzy, u których możecie e, szukać e, pomocy dla Waszego psa. Lub w takich prywatnych rozmowach też odradzą Wam lekarzy, którzy zielonego pojęcia o dysplazji nie mają. Jeżeli ktoś z Was jest z Bydgoszczy i chciałby tutaj się zapytać, gdzie ja z nim byłam, u kogo konsultowałam, kto go operował, to ja Wam, to ja Wam też mogę o tym opowiedzieć tutaj, bo było to wielu naszych uznanych za świetnych lekarzy, a tak naprawdę no, efekt jest jaki jest. Demona czeka kolejny zabieg, także trzymajcie kciuki, a my słyszymy się już niedługo.